Marka foxess pojawiła się na rynku polskim w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i stała się bardzo popularna wśród naszych instalatorów. Tomku, czy możesz rozwinąć ten temat?
Tak, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok to był bardzo dobry rok dla marki foxess, zarówno w Polsce, jak i na całym świecie. Pomimo problemów z łańcuchem dostaw i problemów z logistyką, udało nam się zapewnić dużą dostępność falowników i zdobyć sobie serca bardzo wielu naszych klientów, w tym instalatorów. Sukces ten, e, związany jest zarówno z bardzo dobrą jakością naszych falowników, z profesjonalnym serwisem, jak i z niezawodnością i pełną gamą produktów dostępnych zarówno dla małych, jak i dla dużych instalacji.
Opowiedz coś więcej o produktach, które zaprezentujecie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
dwa tysiące dwudziesty drugi rok to rok bardzo wielu premier w foxess, zarówno w zakresie falowników stringowych, jak i magazynów energii. I tutaj, jeżeli chodzi o magazyny energii, wyznaczamy sobie dwie ścieżki rozwoju. Rozbudowę istniejących instalacji o magazyny energii dzięki naszym ładowarkom A C, jak i nowy flagowy produkt, jakim jest system all in one, czyli wszystko w jednym, zawierający falownik hybrydowy, regulator ładowania oraz baterię wysokiej, wysokiej mocy, wysokiego napięcia.
Z perspektywy instalatora takie rozwiązanie all in one jest prostsze w montażu.
Jest zarówno prostsze, jest również bardziej niezawodne, a jako że powtarzam, jest to nasz produkt flagowy, duży kład-, nacisk kładziemy na promowanie tego produktu jako produkt niezawodny, e, zintegrowany i dłu-, z długą, długą gwarancją sięgającą ponad dziesięć lat.
Powiedz coś więcej na temat parametrów technicznych tego urządzenia.
Falowniki all in one to falowniki hybrydowe, e, posiadające w swojej gamie produktów produkty o mocach od pięciu do dziesięciu kilowatów, wyposażone standardowo w system B M S do zarządzania baterii oraz w zależności od wersji jednofazowej i trójfazowej dwie lub cztery baterie wysokonapięciowe. System ten, e, posiada również za-, zasilanie awaryjne E P S. W przypadku zaniku sieci zewnętrznej falownik automatycznie przełącza się na zasilanie zawa-, awaryjne, ale co ważne, wciąż może produkować energię z instalacji fotowoltaicznej. W naszym przekonaniu, widzimy to również po rynkach zachodniej Europy, jest to bestseller, e, który dzięki zintegrowaniu wszystkiego w jednej obudowie bardzo dobrze się sprzedaje, jest niezawodne, niezawodne, a przez to, e, bardzo pożądane przez naszych klientów.
Dziękuję.
Dziękuję.
Rozwiązania all in one to przede wszystkim prostota, uniwersalność, oszczędność czasu i miejsca, która na pewno spotka się z dużym zainteresowaniem naszych instalatorów.